Witam bardzo serdecznie, od razu nagrywam sobie kolejny, znaczy od razu. Widzieliście, kiedy nagrywałem poprzedni? Przepraszam, to zostało mi poprzedniego. Bo tu patrzyłem na talię. A to przy okazji mogliście sobie zobaczyć też ten deck. A już wielokrotnie pokazałem, skąd ja kupiłem. Tu jeszcze jest tam przeglądanie, które pokazałem na odcinku. Oczywiście wiadomo, że ten nie... W ogóle tego nie grał nikt. Ten jest przekonujący. No. To jest okej wersja. No. Trochę na odrzucaniu. Powinien jeszcze pokazać taki, moim zdaniem, zwycięstw, taki w ogóle gracz. Pewnie to gdzieś jest. Aż powiem, popatrzę. Bo jak może się domyślić, no to takie deki to są naprawdę porządne. To nie są już takie byle jakie deki, wiecie. To dosłownie pokazane najlepsze. Ale powinni, nie wiem, powinni zrobić coś w stylu, że na wierzchu można, nie wiem, Hearthstone już chyba tak nawet robi, że klikajcie w typa i macie adnotację. A to widzi, prize pool. No kurde, no bo tutaj za pierwszym jest 60 tysięcy dolarów. Trzeba brać udział w tym. Hippo. No to nie ma szans pewnie na takich graczy. To są naprawdę świetni już ten, oni naprawdę. Mi się wydaje, oni to... No. Co mogę ich powiedzieć? No, kurde, są świetni, no po prostu myślą najlepiej. Oni naprawdę sobie tam tworzą taki, przemyślają wszystko. Stwierdzają, oni sobie myślą o czapach, bo granie sobie takie jak se teraz gram, a granie tego, co oni tam grają, to są zupełnie inne rzeczy. Dlaczego? Bo oni muszą przemyśleć. Ja nie mogę, jak macie taki deck, to musicie go zedytować na specjalne matchupy. Dlaczego? No bo przykładowo patrz, co przeciwnik robi. Ciekawe. On teraz czeka, aż mi go zjedzą, żeby tamten zbufował kartę. Ciekawy deck.
Nie rozśmieszaj mnie!
Dobra, robię tak. A czy deck... Taki deck to jest ten sam ze wszystkie pewnie. Ale ciekawe zagrania. Zegar przewagi po mojej stronie. Ale no to oni sobie myślą o wszystkich matchupach. Oni wiedzą, że będą grał potwory na zjadaniu. To oni wtedy w każdym tym decku rzucają tamtą siódemkę. Nie wiem, pokażę wam pewnie na pierwszym lepszym. To jest? Nie, to w ogóle co. Ten deck to moim zdaniem jakiś gówno. Znaczy, tani, to się zgodzę. Taki typowy, ale to też nie ma. Kurde. Że wszystkich. Ta karta, która gra we wszystkich dekach. O tu. To ta karta gra specjalnie, żeby wygrywać matchupy na potwory. Co tam? Jakie są jeszcze karty tego typu? Nie wiem. Coral też często grać. Coral w sumie tak naturalnie się gra. Ale to się gra specjalnie pod potwory. No bo na jakie inne deki wam się to głównie przyda? Na inne deki to jest zwykłe osłabienie. A na matchup na potwory, no to to już nie jest tylko zwykłe osłabienie. Zrobimy misplay, bo powinien najpierw dać czyste niebo, dowiedzieć się, czy to nekar, czy krab, bo pająk olbrzymi i wtedy stwierdzić, czy ten. Bo teraz myślę. Teraz tu mam zwiększone szanse. Właśnie. Jeden misplay będzie nie kosztowało grę. Swoją drogą. Po prostu nie będę zjadał nekarów i one sobie mają się stakować. To bo 15 punktów to jest wystarczająco, tutaj już nie mogę nic dokładać, bo jeżeli coś dołożę, Geralt i trzy karty, GG. No aż i tak tutaj za chwilę będzie się pogłębiać. Zobaczycie, o co chodzi. No wiecie, o co chodzi. Przecież to... Nie wiem, dziwne jak słyszę. Znaczy, tak w domu, nie wiem. Ale dobra. Whatever. Oj, przepraszam. Dobra, to... Oczywiście. Strasznie dziwna wersja jego deku. Tak, nie rozumiem jej.
Nie rozumiem wersji jego decku, bo jest taka... Widzicie, tu coś niby ten, tu ten. Może to. To nie jest najgorsze. Bufuje, po czym strzela. Taki... Jego deck jest ciekawy pod tym względem, że on gra wokół... O, dobra. Raczej nie chciał cel wybejtowania, bo to on stwarza problem. Gra strasznie wokół tego grota. No, w tym matchupie, jak widzicie, grot mu strasznie dużo punktów na pewno robi, bo on o to dba, on dobrze to gra. Ale wydaje mi się, że jego deck, on jest bardziej stechowany pod właśnie, on nie jest, on jest stechowany delikatnie pod potwory, ale jednocześnie najmocniej to jest pod Królestwa Północy, bo co grałbym na tylny rząd? Oczywiście, że Królestwa Północy, więc wiecie. Ten to będzie dobrą kartą. Wiecie, to tak żebym patrzył, to jest spalone, to jest zjedzone. Krabopająk, krabopająk albo ten. Krabopająka nie będę zjadał, więc krabopająk sobie przychodzi następną. No tu widzę punkty, tam po lewej. I teraz pytanie, jak zjem tego, to jest plus 3, plus 5, czyli plus 10, dobra, bo jeszcze to. A, ale zapomniałem o tym. No właśnie. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem.
Poddaj się, oszczędzisz mi czasu!
Jeszcze taki misplay z mojej strony, wybaczcie, no po prostu. Kurde, co ja zrobiłem? To pod następną? Nie, zagram pod tą. Kurde, wybaczcie. Powinien zagrać od razu całą, byłoby o wiele lepiej. Teraz, no mogę to przegrać. Dlaczego? Bo założyłem... Wtedy tego grota nie policzyłem, a teraz widzieliście, że ja po prostu rzuciłem na ślepo szóstkę, żeby sobie tak rzuciłem ją z myślą, no dobra, będzie okej, chciałem zostawić wobec cmentarny, żeby tu się nastakowało trochę na graveyardzie. A ostatecznie wychodzi takie gówno. Noż kurde, mój błąd, 100%. Dobra, dwie karty, czyli jest jedna w graveyardzie. No jak coś on mi rzuci mróz.
Tak jak mówiłem. I my w tym momencie jesteśmy na etapie. O kurde, rzucił mi mróz. Przegraliśmy. Dosłownie tak w sumie. Gra to zawsze lubiłem. Strzela. Tu się jeszcze zmienia. Zobaczymy. Co on ma. Ale strasznie dziwny deck. Tam widzieliście takie, no nie spodziewałem się wielu zagrań z jego strony. Było dużo takich zaskakujących. Tu już się tego spodziewałem. Ekima zjadająca Ekimę. W tej poprzedniej rundzie to przegrało grę najmocniej. Tu jeszcze dostanę plus 1, będzie 37 punktów. Ostatecznie przegrał, jak widzicie, no nie sprawił się ten jego deck. No bo za dużo udziwnień. Ale powinien to przegrać ze względu na moje misplaye, to było takie fair w jego stronę, aczkolwiek no jego karty, przepraszam, ale ten deck, no on z drugiej strony nie miał prawa wygrać. No co tam miał wygrać? To nie wiem, przecież jak tam takie dziwne zagrania szły, nie wiem, jakiś losowy nowy deck. Bo większość sobie, że właśnie z jakichś stron. A często ja to otwieram tylko po to, żeby najczęściej albo spojrzeć i sprawdzić, które deki są fajne. I jeżeli naprawdę jest fajne, to czasem można wziąć. Ale głównie sprawdzam to, czym ludzie grają, bo naprawdę ludzie grają dekami z tej strony. Ludzie wpisują po prostu Gwent Decks i im wyskakują jakieś różne strony. Bo chciałem powiedzieć różne. Patrzcie, Gwent Decks. No i pierwsze co wchodzi wam to, potem wchodzi wam to, jakieś te... Ludzie w to wchodzą. Fajna strona decklist. O, jest strona decklist. Wszyscy monstery, no, Królestwo Północy i Scatter. Most popular card. To mi się, właśnie to mi się podoba, że tu jest pokazane takie coś, to jest fajne. Patrzcie na statystyki. Że wszyscy brali monstery, Królestwo Północy i to. Tak jak mówiłem, że to były najsilniejsze deki. I Skellige zdawało się być takie ok, ale to już taka właśnie ostateczność. Skellige prawdopodobnie brali na trzeci deck. Najczęściej graną kartą jest Ciri. Czemu? Bo Ciri gra się często w monsterach i Królestwa Północy.
Dlatego była tutaj tak częsta w tych dekach. Oczywiście, że to zresztą wiadomo. Nie, ale Geralta gra się w Skellige, gra się chyba w Królestwa Północy czasem i czasem w tych i w Monsterach. Dlaczego się gra wszędzie prawie? No to widzicie, na 8 deków, no to w każdym Scoia'tael. No to w każdych potworach to jest must have. Tak samo, w każdych potworach, każdy Scoia'tael, każdy Królestwa Północy to gra. No i był deck na monsterach bez Keirana? Ciekawe. To musiała być ciekawa wersja, taka oryginalna, bo wszyscy inni grają. Tutaj Most Popular Silver Cards. No wiadomo, że Płotka nie gra w ilu? 6-8 dekach, nie gra w 8 dekach. Monstery. Bo tylko tam się nie gra, płotki. To grało pewnie też w wielu tych. Pewnie grał w niektórych monsterach. Niektórych z Królestwa Północy chyba grał wszędzie, tu też. Nie wiem, niektórzy to w monsterach grają, więc pewnie w pewnej części monsterów to było. Ten człowiek i tak nie działa tych górnych kart. Dziwne. Marnują się w pewnym sensie te wiedźmy. No ja na początku nie byłem fanem tego zagrania z tymi zjadaniem tych wiedźm, ale to jest najbardziej popularne, bo wtedy miałem lepsze rozdania. Ciekawe. Tak.
Nie rozśmieszaj mnie!
Jestem do przodu o 3 punkty. Znaczy o 1 punkt, ale jestem do przodu, że no. No to. To gra we wszystkich Królestwach Północy, dlatego to tak. A to grał w tam wielu tak jak Królestwa Północy, jakichś monsterach i tym podobnych, żeby po prostu to była karta typowa, żeby coś cechować. To było wyciszenie, no wiadomo, wyciszenie i Brzask to są najbardziej popularne karty, dlaczego wyciszenie jest specjalne kontrą na większość deków, w tym w dużej mierze na potwory. To było we wszystkich Scoia'tael, w wielu monsterach, w Królestwach Północy i no wszędzie po prostu i tym sposobem to jest. Oj, mam sporą przewagę. To mi nie daje przewagi. On ma strasznie dużo tych. Będę miał dwie karty przewagi, idealne w sumie. To grało w Scoia'tael i w pojedynczych Królestwach Północy, czasem w monsterach i tych. Dlatego tak jest. Łatwo to się wszystko określa.
A jestem ciekawy... Zazwyczaj się patrzy na zwycięzcę. Właśnie... O, no, czyli szykowali po 4 i były bany. Już rozumiem, okej. Że każdy miał przyszykować po 4, dlatego wszyscy mają też to Skellige. Skellige brali ostatecznie i ktoś tam zamiast Skellige wziął sobie Nilfgaard. Ciekawe, widzieliście to. Użył piorun Alzura, przez co jest 3 karty do tyłu. W zamian za to nie przychodzi mi Krabopająk Olbrzymi. Przechodzi mi wciąż 26. Więc w sumie nawet większa karta. No ale nie mu na tym zależało. On zużywa dwóch wranów i krabopająka. Więc co mu zostaje tylko? Chyba wran. On ma teraz tylko jednego wrana. I ma no jednego wrana więcej, a na górę co ma wrzucać? Prawie chyba nic. Bo już wrzucał... Nie, jeszcze nie wrzucał Toada. Oj. Life coach. Jestem ciekawy, na jakich ty grał dekach. A to, no właśnie, to sprawdziłem i to właśnie. No i przykładowo Life Coach. O! O, to jest ta wersja, o której mówiłem, że tam jak patrzyłem. Grał na podobnej. No i on tutaj wrzucił oczywiście tych. Nie, zagrał taką typową, jak tamtą była na stronie, którą wam pokazywałem. I w sumie stwierdziłem, że jest najciekawsza i że najchętniej bym zagrał nią. Właśnie, chyba tam nie było Gromista. Tam chyba coś było. Właśnie, chyba był Gromist. Ale na Scoia'tael jaką grał wersją? Aha, to jest to. Właśnie dużo osób w nią gra. Chyba nawet... A nawet to mogę skraftować. Mogę nawet to sobie złożyć, bo skraftowane mam wszystko. Może zagram. Spróbuję. Ciekawe, tych szmuglerów już prawie nikt nie gra. Że szmuglerów już się omija. Sprawdzenie z tego do Brenekara, więc wiecie. Tak. Zastanawiam się jeszcze. O! Zawsze można się zaskoczyć. R.
Jeżeli Toad zostanie na nas następną, w ogóle patrzcie, 4 karty przewagi, tak, jeżeli ja nie dogrywam karty. No on teraz dogrywa i znowu mam 4 karty przewagi. Jakbym miał 4 karty przewagi i przewagę punktów. Naprawdę było słabo dla niego. Już teraz jest naprawdę on jest w strasznie złej sytuacji, bo no, pali mi dwie skrótko.
To twój zły dzień.
Niekorzystne. On wie, że poprzednio jakbym miał grać dwa Igni, to bym strasznie dużo spalił. Ale nie miałem. Oczywiście. Ale tu widzicie, bardzo ciekawa wersja. No ale, znaczy większość taka typowa, prawdopodobnie, znaczy ona polega na skupowaniu sobie wriheadów. I z tych wriheadów, no tak, no bo z tego głównie chciał pewnie kupować wriheadów, albo nie, głównie chciał skupować zbufowaną pułapkę, no i oczywiście zestrzelić ją ten. I przed tym robicie tym deckiem zawsze przewagę kart, bo ja tutaj przed chwilą źle powiedziałem i chciałem powiedzieć, że chciał skupować wriheadów. Czasem się kupuje wriheadów, ale nie, najczęściej się ich nie kupuje, bo to nie ma sensu. Ja tutaj chciałem was prowadzić w błąd. Więc no nie wiem, fajne to jest ten, mógłbym sobie tym pograć. W sumie nawet się zastanawiałem kiedyś, żeby sobie zagrać pod nową wersją, ale nie chciałem się craftować torów wiel. No nie no, to dość fajne naprawdę. Henselt. Henselta pewnie tego są wszyscy. No, teraz się tym gra. Właśnie ja złożyłem podobny deck, tylko że ja właśnie składałem... A nie, to jest coś nowego na West. Na West to prawie nie widziałem. Nietypowa jednak wersja. Myślałem, że jest bardziej ten, normalna, a tu widzicie, tu jest trochę takich mało używanych kart. Wciągamy tamtą szóstkę. Nie, bo jak wciągnę tą szóstkę, to do Bernekera. To jest tak patologiczne. Że z jednej strony chcę zagrać Toada, żeby wyciągnąć sobie tego Nekera, a z drugiej strony... Okej. Zobaczmy, co trzeba zrobić. Najlepiej na początek zagram tego. I za chwilę ustalę, czy zjadać... Tak, będę zjadał chyba Kimę jako następną? Czy teraz? Patrzcie. Na pewno Kimę mogę już teraz. Czy zjadać tego Nekera? Nie, nie ma sensu. Ekimy nie musiałem zjadać. Tu pierwszy błąd. Nie powinien zjadać tej Ekimy jednak. Znaczy, teraz mam deck bardziej pusty. Nie jeszcze więc na graveyardzie, więc w sumie to nie jest złe.
Właśnie, bo i tak bym miał tyle samo na graveyardzie. Właśnie. Teraz mam więcej, bo jeszcze jedna dochodzi, tak. Teraz mam jedną kartę więcej na graveyardzie. I zmniejszam szansę na dobranie nieodpowiedniej karty. Jeśli można to tak nazwać. No i teraz widzimy, Wrana wojownika sobie wciągamy. Tylko że tamtego to wykorzystam w ramach pogody. Tak, jakoś tak to będę musiał zrobić. Bo teraz on zagrywa kartę. Ja dogrywam. Czyli on będzie miał dwie, dobra. Czyli mam przewagę no mam przewagę kart dwóch. On ma chyba Wallacha. Nie zagrywał Wallacha. Na moim cmentarzu by był. Tak, on jeszcze nie zagrał Wallacha, więc albo go nie dobrał i dlatego przegrywa, albo ten. Ale to widzicie, to coś zupełnie nowego. Bardzo rzadko widziana wersja. Kiedyś grałem chyba podobną przez chwilę. W ramach takiego budget decku. Tak, budget deckiem grałem ten, bo tu nie było wtedy tych legend. W sumie, no bo to dwa epiki, to wiecie. Budżetem, w sumie budżetem nie powinien to nazywać, jeżeli tam posiadały chyba tam z dwie legendy, ale no, można, ja to nazwałem budżet. <laughs> Byle nie dobro nekera. Okej, grot. Więc chyba się... No, to już nekerów nie ma. Ostatnią kartą jest... Czekajcie. Raz. Ile złota poszło? Kurde, ile tych kart. Ale jedna złota, druga złota. Pozostał klucznik? Naprawdę? Ostatnią kartą jest klucznik. No to widzicie. Gdybym miał inne drawy, to przykładowo mógłbym teraz z czystego nieba wyciągnąć ostatnią kartę. A tak to nie mogę, no bo to jednak... Ostatnią kartą jest klucznik. Dobra, niech leci to. I tak już się zbyt dużo nie wydarzy. Wiem, że mogłem zrzucić tam na tył, ale nie spodziewałem się, żeby kartę miał na tył. No właśnie. Szkoda, że nie będę czasu. Znaczy i tak to wygramy, ale patrzyłem sobie, czy jeszcze mogę czegoś, czy co powinien zrobić, gdybym miał Jakby mniej punktów albo coś, czego ja bym szukał. Bo w teorii pogody. Ale ta pogoda nie leży tutaj. W ogóle widzieliście, że nawet zanim, gdybym nawet nie miał tych dwóch kart przewagi, to i tak bym wygrywał. Ale no cóż, mój przeciwnik przegrał. Patrzyłem, czy powinno się w takiej sytuacji co rzucić. I tak naprawdę nic. Że wszystkie karty macie w tym momencie złe. Bo tymi potworami ja zazwyczaj się staram też tak porozstawiać po całym boardzie, a nie żeby się skumulowało na jednym, bo wtedy właśnie jesteś podatni na tą pogodę. A tak, to przeciwnik też, on nie był podatny. Ja traciłem tyle samo, wręcz więcej, bo że miałem lepsze karty. Gdybym miał, nie wiem, klucznika na górze i tego ropucha by nie było, no to wiadomo, że to wtedy jakiś deszcz. Ale to zawsze warto brać pod uwagę z tą pogodą. Zależy, musi zobaczyć, na czym gracie i na co gracie. Bo na te Scoia'tael właśnie tutaj jest nawet właśnie life coacha, tak? Tak, bo on też. Areomancję. Teraz dużo wszystkich Scoia'tael chyba grają areomancję. I trzeba na to uważać. Swoją drogą był 6700 jakieś, to jest najwięcej. Deki na potworach są najdroższe. Ciekawe. A ja zawsze lubiłem z tymi potworami. A tu jeszcze dla porównania wersji Life Coacha, że dwie retowa 1. No właśnie to jest pokazanie tego, że pod matchup się stechował. O, i tu w ogóle ciekawe widzicie. Pod operatora. To jest ta dziwna wersja na Draug, której nie rozumiem. Nie wiem. Ten Draug przegrywa z tą moją wersją. Nie wiem, ciekawe, czy po prostu nikt nie próbował ten. Bo chyba ta wersja jest lepsza na inne deki po prostu. Myślę. No ale cóż, otworzyliśmy beczkę, zrobiliśmy sobie ten, więc to było na tyle. Do zobaczenia, elo!